Witam was wszystkich, a dzisiaj sobie zagramy w... w rozwalanie samochodów, czyli w wypadki samochodowe. Na czym polega ta gra? Ta gra polega na rozwalaniu samochodów i robieniu wypadków. Jak piszę, jak piszę tam tytuł gry, no to, no to tam będziemy musieli rozwalać auta i robić wypadki. Ja wybrałem typ autostrada, ponieważ, e, ponieważ to jest e, według mnie najlepsza mapa. I właśnie już sobie rozwaliłem cały samochód. Właśnie na tym polega ta gra. Teraz pokażę wam na, na przykładzie, jak ja się, e, jak, jak, jak ja się zderzam z innymi samochodami. Jak na przykład ten się zderzył ze mną i właśnie tak to e, będzie wyglądało. Oczywiście, jeżeli wam się zepsuje silnik, to y, wybuchnie wam samochód i niestety już nie będziecie mogli prowadzić samochodem. Tutaj możecie y, zrespawnować samochód, tutaj są y, te y, ustawienia, a, a, a tutaj jest P O V, czyli jakby to wyglądało i w rzeczywistości. Więc zapraszam do odcinka, mam nadzieję, że wam ten odcinek się spodoba. No i w sumie to tyle, zostawcie suba i lajka, ponieważ przeganiamy Michala Jaya, ma dwieście pięćdziesiąt pięć subów. Dobrze, już na sam początek zespełnimy sobie samochód. Oczywiście ta gra polega na rozwaleniu samochodów, jak wam mówiłem w wstępie, prawda? <clears throat> No i tutaj jesteśmy na autostradzie, właśnie wjeżdżamy na autostradę i się już na, i już na początek może zderzymy się z innymi samochodami, yy, prawda, z ciężarówką, prawda, ciężarówki też można rozwalać i BUM! I słata walnąłem, najsik. No i tak na tym polega ta gra, więc mam nadzieję, że wam ten odcinek się spodoba. Tylko czemu mnie skręca? Bo jak chcę, żeby skręcało mnie w prawo, to, to mnie skręcało w lewo. Nie wiem, co się stało. Ale dobra, i cyk! Ewidentnie rozwaliłem y, tam y, część y, samochodu. Ale dobra, y, pojeździ, pojeździmy sobie i sobie znajdziemy y, inne samochody, tak żebyśmy sobie porozwalali, prawda? <coughs> Przepraszam, yy, tak, yy, bo rano, yy, jak widać, chyba nie było mojego kanału przez chwilę. Yy, nie wiem, co się stało, yy, ale...
Ale coś się po prostu stało i tam dużo filmów zostało usuniętych, te nowsze stopchamy i takie tam. I teraz sobie podriftujemy, porozwalamy ewidentnie samochody. No i to tyle. Yy, ale już mi się dymi, ale już mi się dymi ten, yy, nie, Boże, nie dymi się. Bo, bo tutaj był ten dym właśnie i myślałem, że ten dymi się silnik. Ale dobra, zaraz się tutaj zderzymy z jakimś samochodem. Chodź tutaj, chodź! I ewidentnie rozwaliłem mu samochód. Popatrzcie tylko na to. Ja już mam ewidentnie rozwalony samochód. Nie, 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 nie! O rany boskie, ale poleciało mi. Ja mogę kierować se. Czekajcie. Myślałem, że mogę kierować normalnie klawiaturą. Dobra, okej. Możemy sobie jechać na spokojnie. Aha, ja, ja usiadłem na miejsce, na, mie na miejsce pasażera. Oczywiście ten link będzie y, w opisie, więc y, się nie martwcie. No i w sumie to tyle. Jedziemy z rozwalaniem. I BUM! Ewidentnie rozwaliłem mu samochód y, temu y, policjantowi. Mam nadzieję, że policja mnie za to nie będzie ścigała. <coughs> A to przez drifta y, tak, y, tak y, się dymi. Dobra, okej. Dobra, uwaga, uwaga. Dobra, okej, możemy sobie jechać na spokojnie, na autostradzie. O rany boskie, nawet policja rozwala samochód. Co to ma być? Ewidentnie. Yy, dobra. I ziu! Ewidentnie rozwalam samochód za kilka tysięcy. Dobra, okej. A czemu tutaj nie ma linii przerywanej? To, to mnie ma bardzo martwi, prawda? Ale nie, autostrada jest y, dobra, tylko że nie ma tej linii y, przerywanej, gdzie się wjeżdża. I ciu. No. Tylko nie wiem, czy tam parę osób będzie y, jeździło po autostradzie. Ale dobra, okej. Myślę, że jeszcze z, myślę, że z y, trzema samochodami albo dwoma się zderzymy i to, i to koniec odcinka. E, o, oczywiście link wam podam, więc na spokojnie. A, a pamiętam, y, bo robiłem kunga kunga, prawda? Więc kunga, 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 kunga. Więc no, więc coś takiego robiłem. I właśnie y, ten short y, się wybił wczoraj, ale no niestety mi usunęło go. Y, nie wiem, co się stało właśnie wczoraj. I BUM! I walnąłem w dom. Już połowę silnika mam rozwaloną nawet. Dobra, okej. Mogę kręcić normalnie samochodem? Dobra, okej. Bo coś się psuje. E, dobra. Bo w sumie psuje, bo ja, bo ja już mam zepsuty ewidentnie. Tylko czemu się szkło nie rozwala? To, to mnie bardzo smuci.
O, rany boskie, ale drift. I jeszcze walnąłem w latarnię. Jaką latarnię? W światła walnąłem. Dobra. Pamiętajcie, że stopchamy i pościgi są y, co drugi dzień od poniedziałku do czwartku. No i y, w sobotę, prawda? Aha, tutaj możemy się zderzyć nawet. Albo dobra, w sumie y, tam y, ktoś jeździ, więc sobie y, tam z nim zderzymy. Tylko mam nadzieję, że on mi nie zepsuje, ale w sumie to też możemy nazwać to zderzeniem. <clears throat> Ale chyba tutaj najwięcej ludzi jest. I BUM! Ewidentnie. Ale rozwalony samochód już mam, nawet już y, te okno się o, odpada. Okno już odpada. O Jezus Maria, aż mi nawet wybuchł samochód. Rany boskie. Aha, i ta baba sobie jeździ na rowerku. Ale mi wybuchnął samochód. No pamiętacie, wam też wybuchnie samochód, prawda? Dobra. Okej, ktoś mi pisze yo, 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 co tam? Yy, dobra, okej, możemy jechać. Mamy dwieście czterdzieści, ile? Chyba cztery subów. Dane z, yy, dane z yy, dwudziestego trzeciego kwietnia. Dobra, okej. I boom! Ewidentnie, dobra, jeszcze z tą ciężarówką, bo ona tu blokuje drogę. O rany boskie, co tutaj się stało? Ale już mam rozwalony samochód. Nawet minutki se nie jeździłem. I już mi wybuchnął samochód, ewidentnie. Więc na tym polega ta gra. No i zostawcie suba i lajka, w sumie to już jest koniec odcinka. Myślę, że wam dobrze wytłumaczyłem, co to jest ta gra. No i w sumie to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!
Be strong.